Cześć, jestem Zbyszek, alkoholik. Jak ciężko mi było uznać bezsilność wobec alkoholu? Oj, bardzo ciężko, bardzo ciężko. Trwało to, ja to mogę powiedzieć, latami. Od pierwszego momentu, kiedy usłyszałem, że jestem alkoholikiem, jak mi lekarz powiedział po detoksie, do czasu, kiedy trafiłem do wspólnoty, sześć lat to zajęło. Naszarpałem się, naudawałem się, namęczyłem się. Tak bardzo nie chciałem być alkoholikiem. Mocno walczyłem z tym. I później w wspólnocie jeszcze parę miesięcy. Nie chciałem się utożsamiać, to byli oni. Ale chodziłem, chodziłem i to pęk, powoli pękało, trzaskał ten mur. I za to jestem właśnie wdzięczny wspólnocie, że, że była, że chodziłem, wiecie, to, to, to chyba najistotniejsze. Były różnego terapie, programy rozwoju osobistego, ale to, że chodziłem do wspólnoty na mitingi, to mi dawało najwięcej. Dlatego, że tam zacząłem się utożsamiać z osobami, które mówiły o tym, kim są. I za to jestem wdzięczny. Dobrego, fajnego dnia wam życzę. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.